Siemanko, z tej strony Pasja Wędkarstwo. Właśnie chcę się wybrać na okonie, tam gdzie w tamtym roku łowiłem, typowo w 2019 czy 2018, już nie pamiętam. Chcę się wybrać na fajne okonie, bo był Dawid i z Dawidem byłem na tych okoniach, ale nic nie nagrałem. Może jutro pojadę z rana albo po południu, bo one tak biorą po południu i rano. I witamy się wszyscy na Starym Mieście w Elblągu i tak, co wam jeszcze mogę powiedzieć? No czekam na jakieś nowe wiadomości od innych ludzi na Facebooku, bo też łowią różne rzeczy. Mój kolega złapał tam chyba z 14 okoni, ale wypuścił. I tak to wygląda, bo ja chcę jutro jechać na gumę typowo, na spinning i twardo będzie. Dajcie łapkę w górę i widzimy się na okoniach.